Witam moją małą publiczność w kolejnym odcineczku z serii Kup Auto z Niemiec. Słuchajcie, pokażę wam, jak ta asteroidka wygląda. Taka ukończona, gotowa do sprzedaży. O, odpalam sobie zimna, patrzcie. Kurczę, na widok klucza pali. O, cyk, można ruszać. Sprzęgiełko, kurde, bierze od razu, od razu. Tutaj nie ma mowy o jakichś niedociągnięciach. Czekajcie, będę musiał się jakoś sobie ustawić. Kurczę, naprawdę powiem wam, że taka Astra w takim stanie to jest, kurczę, jak ktoś szuka Astry, to tylko brać! Tylko brać. Naprawdę. Jest auto, powiem wam, że przepiękne, no przepiękne, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Nie jest to, kurczę, żaden kaszalot. I powiem wam, że naprawdę jest warta uwagi. O, sobie staniemy. I tyle. Słuchajcie, no co, Astra została ogarnięta delikatnie z zewnątrz i wewnątrz. No zobaczcie, nawet widzicie, na czym się jeździ. Kurczę. Także środek naprawdę jest przepiękny w tej Astrze. Tutaj, kurczę, no już pokazywałem to w pierwszym filmiku, nawet bez przygotowań żadnych, jak ta Astra wyglądała. Zobaczcie te drzwi, boczki, wszystko tutaj. To kurde naprawdę, patrzcie, jak to ładnie to wygląda. Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Tu dywanik troszkę się już zabrudził, wiadomo, jasna sprawa, wsiadałem parę razy i wysiadałem. Ale tutaj czy te plastiki, czy coś, powiem wam, że zajebiście, to wszystko ładnie wygląda. I opowiem wam jedną taką historyjkę śmieszną. Zaraz na koniec. Przyjrzyjcie się, jak ona wygląda ładnie. Kurde. Pięknie wygląda. Zobaczcie, silniczek pracuje idealnie. Opony naprawdę w bardzo ładnym stanie, mamy opony zimowe. Do tego mamy komplet kół letnich. Pokażę wam od razu. Taki robię filmik, może ktoś będzie zainteresowany, to sobie właśnie może obejrzeć taki film. Opony letnie też w bardzo ładnym stanie, kurde, bardzo ładny bieżnik na stalówce. Nie ma alusów, jest stalówka, można sobie dokupić. Ale zobaczcie. Kurczę, no prezentuje się, powiem wam, że ślicznie naprawdę ta Astra wygląda.
Zadbana, bardzo zadbany samochód, naprawdę bardzo zadbany samochód. Ze siedzenia to wszystko, kurczę, naprawdę. Powiem wam, że tylko wsiadać i jeździć, no. Wsiadać i jeździć. Motorek. Gdzie on tutaj motor? Kurczę, z jedną ręką, tak słuchajcie. No. O. Motorek chodzi jak ta lala. Czekajcie, przytrzymam sobie. Tutaj nic nie było czyszczone. Tutaj nic nie było czyszczone. Ona, słuchajcie, była z zewnątrz tylko ogarnięta. Troszkę ogarnięta z zewnątrz, żeby po prostu nabrała troszkę połysku. Żeby odżył ten lakierek, ładnie się prezentowała, zobaczcie. Także z zewnątrz, w środku była przygotowana, słuchajcie, no żeby po prostu ładnie auto wyglądało, ale tutaj pod komorą silnika nie było nic robione. Tutaj tak jak jest zakurzone, zobaczcie, brudy, tutaj tak samo, tutaj nie było nic absolutnie robione, także pod maską jest specjalnie zostawiony ten brud, syf, żeby można było sobie ewentualnie pooglądać, zobaczyć po prostu, żeby to też nie wyglądało nie wiadomo jak, czasami brudno też do dupy, za czysto też niedobrze, także nie wiadomo jak, ale pod maską zazwyczaj po prostu się nie czyści, nie wypada po prostu przed sprzedażą. Ja przynajmniej nie lubię, jak jest wyczyszczone pod maską, jak jadę kupywać jakieś auto albo oglądam, a gdzieś z placu, już jak widzę jest pod maską picobello, no to już trzeba się spodziewać, że będą jakieś wycieki albo coś szykowane, jakieś ukrywane, kurde, <laughs> no nie wiem. Kombinowane, nie lubię. Z zewnątrz jak najbardziej. Lubię ogarnięte, czyste auto, żeby kupić. To wtedy człowiek też nie ma pracy, wtedy nie trzeba na przykład wydawać pieniędzy, żeby to komuś oddać do wyczyszczenia, jak człowiek sam tego nie ogarnie czy coś. Także lubię kupić czyste auto, czyste z zewnątrz, wewnątrz jak najbardziej, ale pod maską niech będzie o to. Kiła i mogiła to człowiek widzi. Słuchajcie, co chciałem powiedzieć. Akumulator to już chyba wspominałem w pierwszym filmiku, także nowy akumulator był wstawiony. I słuchajcie, co najlepsze, zobaczcie, tu mamy serwis. 11.11.2022, 181 030, a Astra aktualnie ma 181 800. Także, tak jak wam mówię, słuchajcie, na obecną chwilę wszystko jest porobione w Astrze. Jest zrobiony serwis, czyli zostały wymienione tam ostatnio, no to co, zrobił po prostu pan serwis olejowy, czekajcie. Serwis olejowy jest zrobiony.
Także nie potrzebujecie naprawdę nic robić przy takim samochodzie. Ona jest gotowa, dosłownie gotowa do jazdy. Zarejestrować, ubezpieczyć, wsiadać, jeździć. Serwis zrobiony, opony macie, no już co prawda kończy się zima, ale to nie ma problemu. Pod domem można sobie przełożyć na stalowe koła opony letnie. I to wszystko, kurczę. Klima też jest doładowana, także kurde, wsiadacie naprawdę i wystarczy się cieszyć tylko jazdą. Kurczę, no przyjrzyjcie się, naprawdę bardzo ładny samochód. Będzie wystawiany do sprzedaży i naprawdę warto się nim zainteresować, jakby ktoś szukał sobie takiego egzemplarza, słuchajcie. Pierwsza ręka, wszystkie dokumenty, cała papierologia, wszystkie jakieś rachunki, wszystko ten samochód posiada, słuchajcie. Prowadzona była książka. Kurczę, także no naprawdę powiem wam, że szyby wszystkie ma w oryginale. Nawet tą przednią jeszcze ma w oryginale. Także kurczę, no naprawdę powiem wam, że auto jest mega fajne. No i niestety, za stan, słuchajcie, trzeba zapłacić. Bo to niektórzy już tam do nie piszą tyle, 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 słuchajcie, no nie, nie da się, słuchajcie, takiego auta tanio kupić. No nie da się, słuchajcie, tu trzeba za stan naprawdę zapłacić, tu jest stan, naprawdę, to nie jest kaszalot jakiś, słuchajcie, wygwizdany, wyświstany, czy jak to tam wam powiedzieć. Zobaczcie, tu jest pełna, nie będę pokazywał, słuchajcie, bo tu wszystkie są dane, kogoś mogło być czy coś. Ale tu jest, zobaczcie, patrzcie, ile tego tu jest. Tu jest tego naprawdę dużo, cała papierologia, wszystkie rachunki prowadzone, wszystko od samego początku. Zobaczcie, książka serwisowa tak samo była prowadzona. Dwa klucze do tego auta. Pierwszy właściciel to wspominałem, tylko jeden właściciel. Także kurczę, i przyjrzyjcie się tutaj na te boczki, czy coś teraz świeci słońce, nie wiem, czy to będzie tak wszystko dobrze widać. Ale kurczę, samochód ładny, czysty, pachnący, fajnie wyposażony, bo mamy podgrzewaną kierownicę, tempomat, multifunkcyjna kierownica, no nie wiem, co tu jest, klimatyzacja, wiadomo, tak? Podgrzewane mamy siedzenia, kurczę, radio CD, Bluetooth, tak? No naprawdę fajne auto, kurczę. Piątka skrzynia. Kurczę, co tu wam jeszcze powiedzieć mogę? Chyba nic, po prostu. Po prostu fajne, dobre auto, które naprawdę nie wymaga wkładu, wsiadać i jeździć. 1.4 benzyna, słuchajcie, bez turbo, na łańcuchu. Także też fajny motor.
100 koni, nie wiem, niektórzy mówią za mało, niektórym w zupełności wystarczy. Zależy kto czego oszukuje, słuchajcie, jeśli chodzi o jakieś miejskie auto, jak najbardziej. Jeśli ktoś chce po autostradzie po 200 jeździć, no to te 100 koni tutaj będzie za mało. Ale za to silnik mamy, jaki tam można powiedzieć, że bezawaryjny, tak? No bezawaryjny. Słuchajcie, no nie ma turbo, tak? Nie oszukujmy się, nie ma turbo, mniej pieniędzy <laughs> trzeba władować. Słuchajcie, co chciałem wam powiedzieć. Tu ogólnie trafił się jeden potencjalny taki klient, był już na tą Astrę. I powiem wam, że śmiałem się strasznie i miałem już dość w ogóle z nim gadki. No bo przyjechali, słuchajcie, i oglądali ten samochód. To nie byli Niemcy, to nie byli Polacy, to byli, no słuchajcie, z innego kraju. <laughs> Ale tak wnikliwie on oglądał ten samochód, on powiedział, że coś tutaj nie gra, słuchajcie, z tą Astrą. Coś tutaj nie gra, bo ona za dobrze wygląda. On powiedział, że ona była cała chyba malowana, że taka lśniąca czy coś, wiecie. Nie ma pojęcia, że można samochód przypolerować i będzie naprawdę <laughs> wyglądał idealnie. Także tutaj on mówi, to niemożliwe, że ten lakier tak dobrze wygląda na tyle lat. A w środku, słuchajcie, to co on wyprawiał, to naprawdę. On wszystkie tutaj uszczeleczki sprawdzał, dotykał. Mówi, nie, 181 tysięcy, żeby ona w takim stanie była. Ja mówię, no to ile ona może mieć? No bo nie rozumiem, 181, mówię, to że co, to dużo, czy to mało jest, bo nie wiem. Tyle lat, że auto i tutaj wszystko. I wiecie, co on robił? Powiem wam szczerze, to jest prawdziwa historia, wam opowiadam. On tutaj wszystkie te mieszki mi podnosił, gdzieś tutaj paluchy wsadzał, słuchajcie. On sprawdzał, czy to nie jest ten nowe pozakładane, czy to jest oryginalne. On mnie pyta, ja mówię, człowieku, zostaw, mówię, tutaj nie ciągnie. On to kurde chciał wyjmować już je. Ja mówię, zobacz, zobacz, tu pod spodem akurat widać, że to jest używane, mówię, a nie nowe. O, tu można sobie, jak się wyciągnie ten kawałek, to widać, że to jest używane, a nie nowe, mówię. Tak samo tutaj, jak podniesiesz tutaj, słuchajcie, jest na przykład ślad użytkowania. O, tam jest pod spodem taki malutki, widzicie? To bardzo ładnie wygląda. A on zagląda tutaj, kurde, czy to nie zmienione. Kierownicę sprawdzał tutaj, szwy te, czy to nie było przyte. Ja mówię, kurwa, ty, ja już myślę sobie, chory, chory człowiek, jak się mówię, kurde, 181 tysięcy ten samochód ma. Ja nie wiem, żeby to może 20, żeby skręcone było, czy coś, nie wiem, 30 tysięcy, a tyle lat i ten samochód. Nie mam pojęcia, jak nawet, jak ja miałem to odebrać, że za dobry stan. Na, nie wiem, 181 tysięcy, 13 lat, no nie wiem, bo on mówi, coś tutaj nie tak, to jest za dobrze, to jest wszystko tak. Ja mówię, człowieku, oryginalny stan auta, mówię, kurde, co tu można było zrobić? Ja mówię, kierownicę obszywać, mieszki zmieniać, mówię, przecież to jest wszystko nowe, nie? Słuchajcie, dziwak jakiś straszny, ja miałem go już dość.
I on nie dowierzał, serio wam mówię, że Astra jest w takim stanie i on mówi, że tu było coś kombinowane i robione. <laughs> A słuchajcie, siedziałem i się śmiałem naprawdę, bo nie mogłem tego człowieka już słuchać, kurde. W sumie to ich, nie? No, tacy specjaliści, że ojej, naprawdę. No kurde, powiem wam tak, żeby to szrot był, oglądaliby, by się czepiali, a to, o tamto, wiadomo, trzeba pokazać. On tu uszczelki, wszystkie uszczelki, słuchajcie, sprawdzą, wszystkie uszczelki. No i słuchajcie, przy szrocie wiadomo, czy tam przy jakimś aucie trzeba szukać i jak najwięcej powiedzieć, żeby ewentualnie z ceną, czy coś, tak się targować. Słuchajcie, on mi nie mógł tutaj nic znaleźć. Ja do niego powiedziałem, no to powiedz mi, co nie pasuje ci w tym aucie, albo coś, nie wiem, jak jest zainteresowany, czy coś z ceną, tak, czy coś. Ja powiedziałem, jakieś masz tutaj, nie wiem, mankamenty czy coś. Słuchajcie, nie było, no naprawdę, nie, on się nie miał do czego mi przyczepić, żeby powiedzieć, o słuchaj, nie wiem, opony do dupy, o hamulce czy coś, tarczy, gdzie to też są ładne pozakładane. Nie miał naprawdę, ja powiedziałem do niego i niestety się nie dogadaliśmy, nie chciałem, powiem wam tak, nie chciałem już dla niego sprzedać tego auta, naprawdę nie chciałem. Dlatego z ceną na przykład się wstrzymałem, powiedziałem, że nie, moja cena jest podana taka jaka jest i powiedziałem, kurde, ja widziałem, że człowiek nie ma się do czego przyczepić i słuchajcie, naprawdę już była ciężka z nim rozmowa, nie chciało mi się już naprawdę sprzedawać jemu tego samochodu. I no i tyle, i na tym to się naprawdę zakończyło. Powiem wam, że nie miałem ochoty targować się nawet z nim. Wkurzył mnie już po pierwsze, bo słuchajcie, no nie miał się do czego przyczepić. Tu jakiś marudził, że samochód za dobrze wygląda i kurde, nie wiem co. Serio wam mówię. <laughs> Tacy ludzie byli, nie? No, także kurde. No nic, ale samochód będzie teraz ogólnie no, wystawiony, słuchajcie, do sprzedaży. Tanio może nie będzie. Tanio, co znaczy tanio nie będzie, słuchajcie. Samochód do Polski będzie za jakieś, nie wiem, będzie wystawiony, słuchajcie. Co to o cenie będę mówił na filmie, no. Kto będzie zainteresowany, może się zapytać. Myślę, że i tak cena będzie atrakcyjna dla kogoś, kto kupi jako osoba prywatna. Wiadomo, że to nie będzie oferta kierowana dla handlarzy, bo to wtedy już wychodzi za drogo, każdy chce zarobić, prawda? Także myślę, na pewno to się nie będzie kalkulowało, ale myślę, że jako dla osoby prywatnej jak najbardziej Astra w tych pieniądzach, co ona wyjdzie, słuchajcie, już na miejscu, myślę, że cena naprawdę to będzie cena bardzo, bardzo adekwatna do tego stanu auta. O tak wam powiem tylko.
Bo te samochody... Słuchajcie, sami ocencie, powiedzcie mi, ile w takim stanie, napiszcie w komentarzu, ile w takim stanie taką Astrę, na ile byście ją wycenili? O tak zapytam może. Na ile byście wycenili taką Astrę w tym stanie, naprawdę w stanie, kurczę, no bardzo dobry bym powiedział, która naprawdę nie wymaga wkładu, wsiadać, jeździć. Z pełną historią przede wszystkim. Także napiszcie mi w komentarzu, na ile taką Astrę wyceniacie. 1.4, słuchajcie, benzyna, 10 rok, jeden właściciel. Kurczę, pełna historia, już nie wiem, który raz to powtarzam, 10 chyba. I auto przede wszystkim, kurczę, jest naprawdę, bym powiedział, że 13 lat to jest, kurde, perfekcyjne auto, nie? Także to tyle, słuchajcie, moi mili. Czekam na wasze komentarze. I co? I słyszymy się w kolejnym filmiku. Także miłego dzionka wam i do usłyszenia.